Gdzie byłeś? dwadzieścia pięć minut spóźnienia.
Skarbie, właśnie wróciłem do domu z pracy.
A ja zostaję z tym wszystkim sama. Mam pranie, mam dzieci do ogarnięcia, jeszcze nie ugotowałam obiadu. Mógłbyś wziąć i pozmywać naczynia, jak cię proszę?
Pewnie, kochanie.
Czerwona kartka! Niesportowe zachowanie! Żadnego żądania przy drzwiach po przyjściu męża do domu. Idź porozmawiać z trenerem! Jestem cały dzień sama z dziećmi w domu, potrzebuję pomocy. Rozumiem, że masz potrzeby, które są ważne i uzasadnione. Czy to coś złego, że proszę mojego męża, żeby mi pomógł? Wyobraź sobie ten moment. Twój mąż przekracza próg domu. Czy to będzie moment ulgi czy stresu? Wraca do swojego sanktuarium, czy na kolejne pole bitwy? Okej, chyba wiem, o co ci chodzi. Te pierwsze trzydzieści sekund jego powrotu to najcenniejsza inwestycja w twoje małżeństwo. To moment, który decyduje o tym, jak będzie wyglądał cały wieczór, a ostatecznie całe wasze życie razem. No dobra. Zamiast od razu bombardować go listą zadań i problemów, spróbuj uśmiechnąć się i ucieszyć się jego powrotem. Zapytaj o jego dzień. Przytul go. Gdy twój mąż poczuje się mile widziany w domu, jego pierwszą myślą nie będzie, co teraz muszę zrobić, ale jak mogę sprawić radość tej wspaniałej kobiecie. Chyba masz rację. Pamiętaj, twoje potrzeby są ważne, ale sposób ich komunikowania decyduje o wszystkim. Okej. Od dziś twoją misją jest stworzenie domu, do którego twój mąż będzie wracał podekscytowany. Dom, który będzie jego schronieniem, a nie kolejnym źródłem presji. Inwestuj w te trzydzieści sekund powitania, bo to może być najlepsza inwestycja w twoim życiu.